Ewangelia według świętego Mateusza, 11 rozdział, wersety 25-27. Dzisiejszy tekst to słowa Jezusa o wyróżnieniu dla prostaczków. Czytamy. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zastanówmy się nad tym, kim jest ten wychwalany prostaczek, czy też kim są prostaczkowie. Określenie prostaczek dawniej było określeniem lekceważącym wobec człowieka wywodzącego się z ubogiej, nieoświeconej warstwy społecznej. Ale współcześnie ma ono inne konotacje. Prostaczek zawiera w sobie bardzo pozytywne cechy, na przykład takie jak prostolinijny, szczery, uczciwy, prawy, ufny, przejrzysty, otwarty. W Biblii słowo prostaczkowie odnosi się do ludzi, którzy kroczą życiową, prostą drogą, drogą wytyczoną przez Boga, kierując się na niej wewnętrznym kompasem kierowanym Bożą mądrością. W judaizmie mądrzy to grupy osób. Zaliczają się do nich nauczyciele mądrości, uczniowie mądrości i zazwyczaj tworzyli je ludzie zaliczający się do arystokracji w przeciwieństwie do zwykłego ludu. Czytając dzisiejszy tekst, zauważamy, że Jezus mówi o tym, że wgląd w objawienie, w to, kim jest Jezus, mają właśnie prostaczkowie. W języku greckim prostaczek, nepios, i to jest takie słówko, które ma podwójne znaczenie. Nepios to także niemowlę, dziecko, ale też właśnie człowiek niewykształcony, prosty, o czym już tutaj mówiliśmy. Jak czytamy, Ojciec objawia się nie żydowskim elitom, ale zwykłemu ludowi, który reprezentowali na przykład Galilejczycy, uważani za ludzi prostych i nieuczonych. Jak możemy to słówko zaaplikować do naszych czasów, gdy mamy łatwy dostęp do nauki i zdobywania wiedzy? Zwyczajnie. Chodzi o to, byśmy podkarmiali w sobie postawę prostaczka, tego, który jest ufny wobec Boga, zdaje się na Boga, ale nie łączymy tego określenia prostaczek ze zdobytym wykształceniem. Wszyscy przed Bogiem i wobec Jego wielkości jesteśmy prostaczkami. I to jest dobrze, i tak ma być. Chciejmy być takimi prostaczkami przed Bogiem. Warto dodać, że postawa prostaczka nie przekreśla naszego prawa do poszukiwań, badań naukowych, do rozwoju intelektualnego.
One są darem, są dobre, pochodzą od Boga. Chodzi o to, byśmy nie popełnili błędu mądrych Izraela, którzy przy całej swej wiedzy nie rozpoznali Jezusa, Syna Bożego, obiecanego Zbawiciela i Mesjasza. No to witam w tej grupie prostaczków. Szczęść Boże!